Dużo przyjaciół także w Słupsku. Piłka w grze. Wygrana przez słupski zespół, który po raz pierwszy, przypominam, na własnym parkiecie w czerwonych strojach. Knudson do Tomaszka, nie bardzo jest komu podać. No nieudane zagranie, tam szedł Dapkus pod kosz, tymczasem Tomaszek wyraźnie chciał podawać na obwód i wyprowadzenie przez zespół gości. Jackson, ten do Aleksicza, proszę znowu Jackson i będzie, no tak. Pierwsze przewinienie Roberta Tomaszka w dwudziestej siódmej sekundzie tego e, meczu. Za wcześnie, stanowczo za wcześnie. Cel. Odcina go tam od kosza e, Dapkus. No i tak, spóźnił się Abernethy, nie trafia jednak Aleksic. Znowu Tomaszek. Knudson, Dapkus, koło niego Cel. Kostrzewski, wolny ten kozioł. Poszedł gdzieś tam pod kosz, ale jego intencje zostały rozczytane przez centra drużyny ze Zgorzelca. Wyprowadzenie za końcowej linii. Próbujemy przeszkadzać już na połowie przeciwników. Aleksic długo utrzymuje się przy piłce. Teraz dostał dopiero zasłonę. Będzie faul? Nie ma faulu. Z przerażeniem Tomaszek spojrzał na gwiżdżącego sędziego, ale nie ma faulu. Jest piłka dla energetyków. Marnowaliśmy okazję. Aleksic. No i w górę, ale niecelnie. Kto zbiera? Na szczęście Tomaszek. Szybkie podanie do Kostrzewskiego. Kostrzewski wpycha się tam pod kosz i są e, dwa punkty. Obawiałem się, bo trochę tak niestarnie frunął w stronę tego kosza, ale odnotujmy kolejny remis. siedem do siedmiu. Odpowiedź gości. Heliński niecelnie. No ale trudno, bo zbierają tam goście. No i proszę, wypchnięty Tomaszek za końcową e, linię. Znalazł się tam e, cel, był także Zigeranowicz. No i są dwa punkty. A więc Energa Czarni Słupsk, Turów Zgorzelec siedem do dziewięciu. No i będzie, proszę Państwa, faul. Oddycham z ulgą, bo bałem się, czy nie zostanie odgwizdane przewinienie w ataku Tomaszkowi. Nie.
Z tańca na obręczy, ale mamy już osiemnaście do czternastu dla gości.
Czteropunktowe prowadzenie. Knudson.
Ładne przekazanie. Nowakowski. Jest faul w ataku, proszę Państwa. Ja wiem co do tego wątpliwości. No ale decyzja nieodwołalna.
W takich właśnie spornych momentach wychodzi brak możliwości obejrzenia szybko powtórki, o czym wielokrotnie dyskutowano.
Cel opaczać, Micic. Cały czas na obwodzie bronimy, będzie rzut z dystansu. Niecelnie zebrać. Jak szkoda, że nie udało się Nicholsonowi. Piłka wpada w ręce Kuliga, ten oddaje Miciczowi. Micic. Za trzy? Nie, nie chce wziąć odpowiedzialności. No to będzie minięcie, no i proszę, chociaż był tam Nowakowski, chociaż był tam Nicholson, to w środku, środkiem między obu wysokimi. I są dwa punkty, a więc czternaście do dwudziestu, dwadzieścia dwie sekundy do zakończenia tego pierwszego rozdania. Czarni przegrywają sześcioma e, punktami. Knudson do kogo? Do Nicholsona. Nicholson w powietrzu. I proszę, nad rękami Kuliga są dwa punkty, szesnaście do dwudziestu, siedem sekund na zakończenie akcji mają goście. Aleksic blisko straty, do wybita piłka. Oj, jak dobrze, że nie trafia e, Kulig. Nie wyjdzie Knudson do Kostrzewskiego. Kostrzewski do Knudsona, Knudson tam podwajany. Decyduje się na rzut, proszę. Podoba mi się ten chłopak coraz bardziej. Nad rękami Micicza. Jest dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu. Wybronić tą akcję Kuligowi przeszkadza Tomaszek. Oddaje więc Jacksonowi. Spóźnił się Abernethy i są punkty niestety trzy dla zespołu gości. dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem, a więc znowu, proszę Państwa, siedmiopunktowe prowadzenie. Teraz Dapkus w powietrzu. Piękna akcja z ominięciem obrońców, z biegnięciem pod kosz Dapkusa i dwa punkty, dwadzieścia trzy do dwudziestu ośmiu. sześć minut dziewiętnaście sekund. Micic ze zwodem, ale niecelnie zbiera tam Kostrzewski, oddaje Todowi tam do przodu, proszę. Będzie się wpychał pod kosz i Cheliński fauluje. A jako że jest to już, moi drodzy Państwo, Zespoły już ponownie na parkiecie. czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt sześć. Tylko dziesięć minut na odrobienie strat. Co by się musiało stać, żeby czarni wygrali w tym meczu? Mogłaby być strata za stratą w wykonaniu zespołu z Zgorzelca, ale na to liczyć specjalnie nie możemy. Opaczak do Chylińskiego, ten do Kuliga. Kulig kontra Tomaszek, oddaje Chylińskiemu. Chyliński, Opaczak, Chorwat na czwartym metrze. Niecelnie zbieramy. Knudson, Abernethy. Knudson. Nie ma. Aleksic, no, byliśmy blisko przechwytu. Jackson. dziewięć minut siedem sekund do końca tego meczu. czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt sześć. Zatrzymać Jacksona, bo ta bestia trafia nam co chwilę. Tym razem się udało. Zbiórka Kostrzewskiego. Abernethy pompnął do przodu. I... O!
Trzynastopunktowe prowadzenie Zgorzelca.
No i teraz dwójka na rozegraniu. Micic. Do kogo? Do Chylińskiego. Chyliński. Kostrzewskiego drugie przewinienie w tym meczu. Czwarte w słupskiej ekipie. Nie ma rzutów, jest piłka z boku. Micic. No Micic wolny. No i co? No i tak się kończy. Abernethy nie poszedł kryć Micicza, ten wykorzystał okazję, wejście pod kosz, dwa punkty. Znowu mamy piętnaście punktów i sto osiemdziesiąt sekund do zakończenia tego e, meczu. Kostrzewski. Daleko. osiem sekund na dokończenie akcji. Jackson. Cel. No proszę. A?
Pięknie niczym w powietrzu.
Ale upem, można powiedzieć.
Szykują się zmiany w słupskiej ekipie. Dudkiewicz i Brandwein wchodzą ponownie na boisko. Schodzi Kostrzewski, a zaraz za nim z numerem ósmym Todd Abernethy.
A na parkiecie w zespole gości już naprawdę młodzieżowcy. Teraz jeden z nich przy piłce.
Micic. No i wszedł sekundę temu. No i będzie faul jeszcze. trzydzieści jeden sekund do zakończenia tego spotkania. sześćdziesiąt sześć do osiemdziesięciu trzech.
Z boiska w drużynie gości schodzi Cel, w jego miejsce Wojciech Lewandowski. Nowakowski rzut osobisty, niecelny. dwadzieścia pięć sekund do końca. Micic. Piłkę.
No było blisko straty. Wybronili się jednak goście. trzynaście sekund do zakończenia tego meczu. sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt trzy. Czarni przegrali, proszę Państwa, te spotkanie. I przyznam się szczerze, że chciałbym znaleźć w ich grze jakieś takie napawające mnie nadzieją elementy. Na razie, drodzy Państwo, ich nie ma. Ten mecz kończy się rzutem za trzy punkty w wykonaniu Słupszczan na tablicy wyników siedemdziesiąt do osiemdziesięciu trzech. Nam pozostaje mieć nadzieję, że w kolejnych meczach słupska ekipa prezentować się będzie dużo lepiej. Za wspólnie spędzony czas dziękuję Państwu i Piotr Głowacki.
Jakub Klimek.
Do usłyszenia.